Za to, co teraz powiem, na pewno nie wezmą mnie do telewizji śniadaniowej, ale za to to ty, drogi kliencie, jesteś dla mnie o wiele ważniejszy. Banki to wielkie korporacje i tak naprawdę nie interesujesz ich ty, kliencie. Interesuje ich kasa, interesuje ich zysk na koniec roku i bogata premia. A mówię o tym w kontekście tego, że nikt nie zadzwoni do ciebie, żeby ci powiedzieć: drogi kliencie, spadły właśnie stopy procentowe, mamy lepsze oferty kredytów hipotecznych. W związku z tym proponujemy ci obniżkę twojego obecnego kredytu hipotecznego. Nie wierz w bajki. Równie dobrze możesz się spodziewać, że zadzwoni ktoś do ciebie z twojego zakładu energetycznego, kiedy zobaczy post na Facebooku, że to ty jesteś ciężko chory. Nie musisz płacić prądu przez następne trzy miesiące. Bardzo ci współczujemy. Właśnie dlatego to ty sam musisz zainteresować się swoimi pieniędzmi. To ty musisz sprawdzić, czy twój kredyt hipoteczny można refinansować. I owszem, w innym banku też cyferki muszą się zgadzać na koniec. Ale skoro muszą się zgadzać, to może warto się o to postarać. I tak jest szansa, żeby refinansować, przenieść stary kredyt hipoteczny z gorszym oprocentowaniem do innego banku, który ma lepszą propozycję i też chce zarobić. Mamy trzy razy win. Ty wygrywasz, twój stary bank i tak już wygrał, bo zainkasował pieniądze, może nie tyle, ile się spodziewał, ale zarobił. No i nowy bank też jest zadowolony, bo zepnie plan na przykład teraz, na koniec roku. A ile można zaoszczędzić na takim kredycie hipotecznym? Dam Tobie przykład. Niedawno liczyłem kalkulację dla klientki, która ma prawie osiemset tysięcy złotych kredytu hipotecznego. Duży dom. dwadzieścia pięć lat to jest okres spłaty, a dopiero dwa lata kredyt jest spłacany. Przenosząc obecny kredyt hipoteczny do innego banku, który daje lepsze warunki, klientka na odsetkach zaoszczędzi ponad trzysta tysięcy złotych. Chcesz inny przykład? Proszę bardzo, trzysta tysięcy złotych, kredyt również spłacany dopiero dwa lata, przenosiny do innego banku, dadzą oszczędności rzędu siedemdziesiąt tysięcy złotych na odsetkach, których klient do banku ostatecznie nie zaniesie, bo ma lepszą ofertę w innym banku niż ten, który ma obecnie. Chcesz wiedzieć więcej? Zadzwoń po kalkulację dla siebie. Zapraszam.